Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcineczku polecimy sobie coś innego niż zwykle, czyli nie będzie już rajdów, tak mi się wydaje. Dzisiaj sobie po prostu powalczymy z zespołem R. Tak jak widzicie, jest specjalny event, gdzie się pojawia właśnie na każdym pokestopie zespół R, czyli jest inwazja na nasze Pokemony, nasz pokemonowy świat z zespołu R. My zaczynamy sobie standardowo mm, w zasadzie od najszybszej drogi, czyli praktycznie można powiedzieć, że od mojego domu, gdzie mam dwa pokestopy. Możemy zacząć sobie walkę z nimi. Zaczynamy pierwszą walkę. Oczywiście wszystkich, ten event będzie trwał godzinkę, czyli od czwartej do piątej. Tak jak patrzymy, tylko widzę, że się chyba coś nam zacięło, bo z internetem problem. Dobra, za chwilę wrócimy do tego. Już jesteśmy z powrotem, ja musiałem zresetować grę, aplikację. Mm, dobra, zaczynamy pierwszą walkę. Oczywiście, oczywiście myślę, że nie będziemy tego, że tak powiem, nagrywać wszystkich walk. Tu sobie ustawimy oczywiście, dobra, to my zaczniemy w ten sposób. Nie będziemy oczywiście nagrywać wszystkich walk. Zobaczymy, co tu się nam będzie pokazywać. Mm, ogólnie fajna <clears throat> inicjatywa, jeżeli chodzi ze strony Nianticu, że udostępnił nam możliwość w ten sposób załatwiania rzeczy, bo przynajmniej jest to jakieś udogodnienie, nie jest to tak zwane nudne rajdowanie czy, czy nudne gymowanie. W tej chwili można już robić coś więcej, można też atakować jako to indywidualnie. No, widzimy, tutaj szybko nam schodzi. W zasadzie te Pokemony w tej chwili są zdecydowanie mocniejsze. Jak wiecie, Shadow y, Pokemony są mocniejsze, mają większy stosunek ataku i tych wszystkich statystyk, ale nam to nie straszy. No widzimy, mamy pierwszy Snorlax. To mnie zadziwiło. To będzie to taka trochę walka z wiatrakiem, bo chyba mi się padnie. Dobra, zmienimy sobie na Kyogre'a, też niezbyt dobry wybór, ale tutaj mi się wydaje, że najlepiej powinien sobie poradzić. No właśnie tego się nie spodziewałem, nie poleczyłem, nie zdążyłem poleczyć Pokemona. No i właśnie tu jest ten ból cały, że niestety Pokemony są, <clears throat> revive'y i potiony są bardzo ciężko dostępne, trzeba naprawdę dużo chodzić. Teraz my sobie zbieramy tutaj z tej strony, swipe, widzimy, już mamy Greata i Excellent. Zobaczymy, co nam się... No, pięknie, raczej zszedł, także nie użyłem żadnego więcej. Tyle, że właśnie będzie trzeba używać potionów. Mamy pierwszy Pokestop. Oczywiście ja już wcześniej to trochę walczyłem z tym. Także dzisiejszy dzień, co myślę, co dziesięć Pokestopów powinienem dwadzieścia trzydzieści zrobić dzisiaj takich sobie, o, ratata, więc w zasadzie, e, jak wiecie, to też trzeba je tam, no ma się medale za uleczanie, czyli purifying.
Mhm, dobra, my złapaliśmy, zobaczymy jakie ma statystyki, czy się opłaca. Wiadomo, że y, po puryfikacji one dostają dwa razy więcej, y, dwa razy, y, dwa, dodatkowo dwa do statystyk, czyli najlepiej jakby się tam trafił w tej chwili, nam by się trafiła jakaś czternaście, trzynaście, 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 po puryfikacji by była już piętnaście, piętnaście, czyli piętnaście, czyli seteczka. Dobra, my tutaj zrobimy w ten sposób, że jednak nie będziemy z nim od razu walczyć, tylko sobie poleczymy Pokemony. Za chwilę wracam. Stały zestaw już jest gotowy, lecimy z drugim. Batka, jak ci idzie? Pokonałaś pierwszego? Co?
Jeszcze nie.
Mhm, dobra. E, drugi mamy. Zaczynamy od Zubata. Więc bardzo też szybko powinno pójść. Ja standardowo zawsze używam tutaj tyranitarów, chyba że się coś wodnego pokaże, tak jak było na samym początku. Ale tu znakomicie radzi sobie mój tyranitar z tym. W razie czego mamy crunch od razu. Także coś nam może dzisiaj się dropnąć. Ekscelencik. O, nie zszedł. Myślałem, że zejdzie za jednym strzałem. To już drugi. Później mamy trzeciego niedaleko. Więc w zasadzie krobacik, krobacik to wiadomo, też powinna być tylko już czysta formalność. Więc liczę na to, że nie będę musiał zbyt dużo używać. Widzicie, no w ogóle tak jak teraz testujemy sobie system. Właśnie taki system bit, yy, P V P. Bardzo mi się podoba. Dobra, okej. Widzieliście tam pokaz C P. Krobata miał ponad dziewięć tysięcy, ma trzy i pół. Dobra. Co my tu będziemy? Prawdopodobnie Zubata, także nic specjalnego. Tak jak mówię, nie będziemy wszystkiego tego tutaj nagrywać. My sobie po prostu pójdziemy. Właśnie też zapomniałem wrzucić z, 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 ze Stardustem. Oczywiście Zubat. Jak wiadomo, jest teraz właśnie też event z Koffingiem. Oj, oj, oj. Z Koffingiem i z Ekansem, więc te Pokemony też można w wersji shiny. Ja oczywiście łapiąc tego już multum, nic mi się nie udało trafić shiny. Tak samo Zubat też może być shiny. I też, też nie udaje mi się tego trafić. Ja to proforma, tylko złapany za pierwszym razem, więc są to dodatkowo Pokemony, które w zasadzie, no jak widzimy tutaj atak, atak średni, kompletnie nie, Pokemon nieprzydatny. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te dwa. Idziemy dalej.
I później po prostu przy następnym, jak coś ciekawego nam się trafi, to będziemy się widzieć. Dobra, to do później. Długo nie trzeba było czekać na yy, fajnego Pokemona właśnie na P V P. No nie zwróciłem uwagi, że tu może być Dratini, Dragon... No i będzie pewnie na końcu Dragonair. Dobra, myślę, że powinienem jeszcze zdążyć Cruncha uderzyć Dragonite'owi, bo ostatni Pokemon właśnie Dragonair, także nie ma, nie ma nic tutaj strasznego, więc powinno być łatwo. Trochę słońce mi zaczęło przyświatywać. Nie widzę, co robię. Dobra, szybko zmieniliśmy Pokemona na drugiego Tyranitara, żeby nie tracić revive'ów, chociaż myślę, że też bardzo łatwo. Łatwiutko, jak to się mówi. Dobra, my sobie złapiemy, zobaczymy, może będzie... Może fajnie by było, jakby był Dragonair. Ale podejrzewam, że no, widzicie już dwadzieścia osiem odznak. Także mówię, tutaj jest o tyle dobrze, że można sobie e, indywidualnie sobie chodzić. dwanaście C P to aż normalnie my sobie, złap-, my sobie łapiemy od razu z ananasem, żeby jak najwięcej candy łapać przy okazji. No to jest dosyć dobra opcja, jeżeli ktoś nie ma Dragonite'a czy Dragonaira. Mm, sobie tutaj Walk Cruiser. A, uciekł już mi, dobra. I co my tu mamy? No niestety Dragon, e, Dratini nie jest taka dobra. Dobra, to my idziemy sobie dalej. Idziemy, czy walczyć chcesz? Dobra, to jeszcze tutaj zostajemy chwilę. Bo tutaj Patrycja też będzie chciała powalczyć. Zobaczymy, czy jej się uda. Jeżeli się nie uda, to uciekamy szybko, bo tutaj mamy ograniczony czas. Mam tylko godzinkę. Na jak najwięcej pokestopów. No widzicie, wszystkie pokestopy są na czarno, także, także myślę, że na pewno trochę tego stoczymy. O, tu jak widać dwa ekansy. Sprawdzimy, może na odcinku akurat się uda złapać dwa ekansy. Raz rzucam, uciekam, bo nie mam zamiaru mm, czekać na ten. Może na odcinku się uda akurat nagrać. Dobra, Ekans idzie sobie, może się uda. Niestety żaden nie jest shiny. Więc dobra, my się widzimy na walkach z zespołem R. I w zasadzie mamy kolejną Dratini. Ogólnie wcześniej, tak powiem wam szczerze, że nic specjalnego nie było. Cały czas te zubaty. Raz miałem Bulbasaura. Niestety nie udało mi się go pokonać, ponieważ nie mam revive'ów. Więc Dragonair, proszę, dobra. Dragonair dostanie. Tak ogólnie e, raz miałem Bulbasaura, e, Bulbasaura, Ivysaura i Venusaura, cała ta, cała paleta. Niestety nie pokonałem ich, ponieważ no, jak wiecie, za mało. O, tu mamy Dragonite'a w ogóle. Tu jest dosyć, też nie jest tak łatwo. Na szczęście nie wiem, co wybrałem. Też Dragonite'a. Dobra, zdążymy chociaż zaatakować go raz.
Myślę, że chyba powinniśmy zdążyć, nie? Niestety Dragonite nam padnie. Mm, no i nie zauważyłem, że Tyranitara. No nie spodziewałem się tego. A tu jest jeszcze w połowie. Pierwszy nie uda mi się go pokonać. Aż dziwne. Aż dziwne. A gdyby była mocny, gdyby był mocniejszy, gdyby był mocniejszy, to dalibyśmy radę, a tak, jak widzicie, padłem i przy samym końcu, dobra. Niestety przy samym końcówce padłem. Ja to zrobię w taki sposób, że nie zdarzyło mi się to jeszcze wcześniej. Dałem, dawałem rady z Tyranitarami bez problemu, ale teraz już wiemy mniej więcej, o co tu chodzi. Dobra, my się za chwilę widzimy, jak sobie poleczy Pokemony. Więc mam trzy razy T. Ogólnie trochę chodzimy, trochę porobiliśmy. Nie chcę wybierać innych Pokemonów, ponieważ już wszystko popadało, więc uważam, że Tyranitarami najlepiej mi się bije. Trudno, no niestety będę musiał w ten sposób to załatwić. Strasznie spadają tutaj Pokemony i strasznie jest, jeżeli chodzi o revive'y i potiony. Dlatego dzisiaj planuję sobie zwiedzić kilka, pok- kilka pokestopów, ale też i gymów, gdzie będę mógł sobie pokręcić. Na szczęście już złotych gymów mam trochę więcej, więc spokojnie sobie, dobra, tu mi padł i teraz wystarczy tylko Dragonite'a pokonać. Mówię trzy razy te, jak ja mówiłem, bardzo mocno bije i szybciutko przechodzimy, jednak to i tak nam nic nie pomogło, żeby tylko szybko uciec. Mm, byleby tylko cruncha naładować. No nie wierzę, jak on to robi. Nie naładujemy nawet cruncha. O ja pierdzielę. Czyli źle jednak i ten jeszcze nie, niepełny. Myślałem, że się uda. Ja, no nie wierzę. Trzy, drugi raz, drugie podejście do Dragonite'a. Tym razem jestem załamany. O kurczę. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Tym razem spróbujemy w taki sposób. Pierwszy Tyranitar, no wiadomo, najwięcej C P i najszybciej atakujący. I uda mi się najszybciej go pierwsze trzy poki. Uda mi się najszybciej. Później Laprasy, czyli takie raczej, raczej z kontrą. Lodowe mają kontrę na... A, bo mogłem wziąć Raikou. Też jest opcja była, żeby Raikou wziąć. Raikou już jest wymaksowany, także poradziłoby sobie spokojnie z właśnie z Dragonite'em. Ale wzięliśmy Laprasa. To już końcóweczka. Dwa pierwsze poki spadły szybciutko. Teraz będzie właśnie ten nasz Dragonite i dlatego weźmiemy do niego, weźmiemy Laprasa, ale też tak, czy zdążę naładować? Nie zdążę nawet naładować i nawet połowa poka nie zeszła. Mm, mhm. Czarno to widzę, chyba będę musiał sobie odpuścić.
A tu jeszcze... Może, może, może Dragonite'cik. Dobra, tutaj się obronimy przed tym. O, proszę. Drugi Lapras dał radę. Drugi Lapras dał radę. I drugi Lapras pokonał. Właśnie tamten miał taki słabszy atak troszeczkę. I w ogóle, no dobra, na szczęście się udało i to będzie pewnie Dratini. Bo nie liczyłbym na co, na nic innego. Udało się, widzicie, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery w zasadzie. I to jest Dratini, więc nie wiem, czy to opłacało mi się. sto trzynaście C P, więc w zasadzie nie przyuważyłem. Od razu dałem e, pin-upa. Dobra. Liczę na to, że to mi się opłaci. Stanie tutaj. Widziałem tam Snorlaxy, nie Snorlaxy łapane. Ja to szczęścia do tego nie mam. No niestety nie opłaciło mi się kompletnie i on się nadaje tylko do tego, żeby go właśnie stransferować. No trudno, dobra, my idziemy dalej. Jeżeli coś nam się złapie, w zasadzie coś nam się uda fajnego przyuważyć, to będę nagrywał. Póki co, póki co, bo to pierwsza taka walka, w której miałem naprawdę duże problemy, bo po prostu przeliczyłem się. Dobra, to my się widzimy na następnym, jakim, na następnej jakiejś ciekawostce. Jak nie, to po prostu zakończymy sobie jakimś rajdem, jeżeli będzie w okolicy. Jakimś skromnym, nawet jedyneczką, myślę, mamy w okolicy. Dobra, to my się widzimy za niedługo. Myślę, że właśnie mamy ostatni, ostatni dzisiaj, e, ostatni dzisiaj właśnie z, z rzekomy tak zwany atak na zespół R. Ogólnie troszeczkę tego zrobiliśmy i w dalszym ciągu no niewiele tutaj fajnych rzeczy miałem. Same rataty, same, o widzicie, tak jak widzicie, znowu ratata na sam na dzień dobry. Ja już samymi tyranitarami walczę, bo po prostu zostało mi pięć revive'ów, więc nawet, nawet się nie staram, żeby byleby szybko tylko zbić. Nawet próbowałem, powiem wam szczerze, że próbowałem Snorlaxem. I całkiem spoko to wyszło. Jeszcze zdążę crunchem uderzyć, żeby nie marnować poka. Ostatni chyba też będzie Raticate, z tego co się orientuję, bo tam wcześniej już próbowałem walczyć z... Na, na, a to nie, Patrycja, przepraszam, walczyła na drugim tym. No i tak, trzeci Raticate, także... Także śmiało, akurat pozwalam, o, Dragonite'a mi wybierze, bo za, za, zagalopowałem się. No jak widzicie, Dragonite będzie zjedzony. Ja już wolę, żeby umarł mi Dragonite. Dobra, umarł.
No i co? Jeżeli chodzi o zespół R, troszkę się tam nawalczyliśmy, niewiele, ale zawsze to jest. Dzisiaj tak z dziesięć było, może piętnaście walk w ciągu. piętnaście chyba sztuk było, piętnaście pokestopów żeśmy zaliczyli. Więc dobra. trzysta siedemdziesiąt cztery Raticate do złapania. Rzut nagrajcie, zobaczymy, czy, co, czy to się w ogóle opłaciło. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, nie zawsze to tak wyglądało kolorowo. W zasadzie tu widzimy, w zasadzie nie jest tak źle, nie jest tak źle, nie jest tragicznie. Po, po uleczeniu go z tego, by miał takie statystyki dosyć, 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 ale no niestety nie jest to sto procent, więc nawet nie będę się trudził i po prostu robię go z niego transfer. Dobra, to co? Tutaj już by było na, na tyle, bo już widzę, że się powoli kończą. Jeszcze widać, gdzieniegdzie się kręcą właśnie te czarne, ale to po prostu jest taka... W zasadzie wszędzie jeszcze są. A tu już widać, że stają się normalne, zostają już tylko... Zostają te, które miały być losowo. I widzimy troszeczkę jeszcze tutaj dookoła. O, tutaj już przestaje kręcić. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Jest to taki skromna, skromny pokaz tego, co tutaj było, tutaj się działo. No dobra, my się na pewno będziemy widzieć w następnych odcinkach, czyli ja będę raczej robił rajdy. Prawdopodobnie będziemy się widzieć na, na za tydzień będziemy robić odcinek, bo w tym tygodniu raczej nic takiego specjalnego nie ma. Ewentualnie może wrzucę jakiegoś, jakiś rajd z, z YouTube. Tak czy inaczej my będziemy na pewno chodzić sobie za tydzień na rajd, yy, przepraszam, na Community Day. Zobaczymy, co tam będzie, jak tam nam to pójdzie. Na pewno w tygodniu coś wam więcej na ten temat powiem. No dobra, to my się widzimy w następnych odcinkach. Wy, jak podobają się wam moje materiały, zostawiajcie, wiadomo, subskrypcje, ewentualnie jakieś komentarze. Ja na wszystko tam staram się odpisywać. No dobra, to cześć.